Cześć, witam Was bardzo serdecznie w kosmetycznych ulubieńcach lutego. I muszę Wam powiedzieć, że w tym miesiącu jestem strasznie zadowolona i nie mogę się doczekać, aż Wam po prostu poopowiadam o tych wszystkich rzeczach, dlatego że mam wrażenie, że są to same hity, po prostu takie najlepsze z najlepszych, jakie znalazłam ostatnio. Jestem tak zadowolona i tak chcę bardzo Wam poopowiadać o tym. I nie wiem, od czego zacząć, ale myślę, że najlepsze zostawię na koniec, także zacznę od makijażu, pielęgnacja będzie na koniec. Jeżeli chodzi o makijaż, to wróciłam do mojego podkładu z Shiseido, to jest Sun Protection Liquid Foundation. Ja wracam do niego właśnie w takim okresie jesienno-zimowym, zimowo-wiosennym powiedzmy, kiedy jestem blada, bo ten podkład jest bardzo jasny i właśnie mogę go używać właśnie w takim okresie. On się bardzo dobrze sprawdza, on się wtedy nie ściera, on bardzo dobrze wygląda, wytrzymuje cały dzień, daje takie satynowe, lekko wykończenie, trochę takie rozświetlone, w zależności od tego, jaki krem nałożę właśnie pod spód, to tak właśnie wygląda. Bardzo go lubię, właśnie utrzymuje się cały dzień i w tym okresie takim zimowym u mnie sprawdza się rewelacyjnie, mimo tego, że jest to podkład skierowany pewnie głównie do używania latem, dlatego że on ma tutaj filtr i pewnie jest, wiecie, przeznaczony do tego, ale ponieważ ja filtrów używam i tak teraz cały rok, także bardzo dobrze, że ma właśnie taką ochronę i tak używam kremu, który ma filtr 50, także mi to zupełnie nie przeszkadza. Ewentualnie jeżeli chodzi o robienie zdjęć, do zdjęć on się nie nadaje, ale jeżeli chodzi o podkład właśnie taki zimowy, to jest super i właśnie teraz do niego wróciłam i używam go teraz cały czas. Kolejna rzecz to też coś, do czego wróciłam po długim czasie. Jest to Paint Pot z MAC'a. Ja mam w kolorze Painterly, miałam też Bare Study, ale on już jest taki błyszczący. To jest taki cień w kremie. W kolorze takim jakby pudrowo-różowym, trochę takim neutralnym, takim nude może lekko. Kolor mi się bardzo podoba. Formuła tego produktu też jest rewelacyjna, bo jest tak miękka jak masełko po prostu. Kiedy nakładanie tego produktu na powiekę to jest czysta przyjemność i ja uwielbiam. Kiedyś nie lubiłam tego produktu, dlatego że miałam wrażenie, że on ma być dla mnie bazą pod cienie, ale on tą bazą do końca nie jest, dlatego że on się i tak się roluje, jakoś tak te cienie na nim nie wytrzymują zbyt długo i wróciłam do niego po długim czasie i właśnie ostatnio zaczęłam go używać i zobaczyłam, tak mówię, dam mu szansę, zużyję go i tak będę sobie go używać, wiecie, jak nie potrzebuję mieć perfekcyjnego makijażu cały dzień. W ogóle widzę, że światło jest, no ciemno tutaj jest bardzo, więc kolor w ogóle mojej twarzy jest troszkę odbiegający od rzeczywistości, ale mam nadzieję, że to nie przeszkadza i że to nie będzie wyglądało dziwnie potem. W każdym razie, jeżeli chodzi o ten produkt, ostatnio sprawdza się naprawdę super. Używam go codziennie. Używam go pod różne cienie, pod wszystkie cienie, które mam i naprawdę pod każdymi się sprawdza. I jestem zaskoczona, dlatego że on teraz nagle wytrzymuje cały dzień, te cienie się nie rolują, nie zbierają. No może jeżeli tam, wiecie, po 12 już godzinach, po 14 na przykład ten makijaż już nie jest tak świeży i zdarza mu się zrolować, ale to też zależy od tego, jakie cienie używam. Czy to są cienie, wiecie, perłowe, jakieś satynowe, czy to są cienie matowe. Sprawdza się rewelacyjnie, tego kolor ma przepiękny. Uwielbiam go używać, nie tylko jeżeli chodzi o tę konsystencję, dlatego że jest taki właśnie jak masło, jest tak przyjemny. Do tego ma przepiękny kolor, bo on rozjaśnia powiekę i daje mi taki kolor, który ja uwielbiam, taki szaro-różowy, ale jaśniejszy niż moja powieka. Ja uwielbiam taki kolor i bardzo ładnie Wygląda właśnie dlatego... Ojej. Ten Paint Pot też bardzo ładnie wygląda nawet sam. Tyle tylko, że sam, no to on tak za długo się u mnie przynajmniej nie utrzyma jeszcze. Aż tak mu nie ufam, żeby go zostawić samego. Chociaż kiedyś tak robiłam, no ale tak jak mówię, nie sprawdzał się. Ostatnio jest dla mnie świetną bazą po prostu i bardzo ładnie na nim wyglądają każde cienie, fajnie się blendują. Naprawdę bardzo go polubiłam i jestem aż zaskoczona, bo wróciłam do niego i naprawdę, naprawdę daje radę. To jest jedyna baza, której ostatnio używam, bo nie chce mi się używać bazy pod cień i właśnie używam tylko tego produktu i naprawdę, naprawdę się sprawdza. Kolejna rzecz, nie ma tego dużo w zasadzie, muszę Wam powiedzieć, ale kolejną rzeczą jest pędzelek. I jest to pędzel z Zoevy, jest brudny. Jest to 126 Lux Cheek Finish. To jest jedyny pędzel z Zoevy, jaki mam. I muszę Wam powiedzieć, że teraz rozumiem, dlaczego wszyscy zachwalają tak te pędzle i uważają, że są jednymi z najlepszych, jak nie najlepszymi pędzlami. Już pomijając te, wiecie, Hakuhodo i jakieś te inne bardzo profesjonalne i bardzo drogie pędzle. Ten jest niesamowity, po prostu jest tak miękki, jest tak miły, jest tak precyzyjny, to włosie w ogóle nie traci kształtu, bardzo ładnie wygląda i po myciu, i wiecie, przed myciem w ogóle wszystko. Precyzyjnie rozciera właśnie, bardzo ładnie nakłada produkty. Ten pędzel mam wrażenie, że nabiera wystarczającą ilość produktu. To nie jest tak, że nakładamy, nakładamy, niezależnie od tego, jaki to jest produkt. Czy on jest bardziej napigmentowany, czy mniej, to ten pędzel nabiera go tyle, że będzie ten produkt widać i po prostu możemy go sobie precyzyjnie rozetrzeć i można też pewnie przesadzić, jeżeli nałożymy czegoś za dużo. Ale jest tak miły, jest tak miękki, w ogóle i tak precyzyjnie nakłada właśnie bronzer. Uwielbiam go używać, naprawdę, i teraz dopiero rozumiem zachwyty nad tymi pędzlami, dlatego że naprawdę używanie go to czysta przyjemność i miałam też okazję używać tych pędzli z tej serii Rose Gold, Rose Golden, coś takiego i one też są wszystkie rewelacyjne i do cieni, i do twarzy, po prostu do nakładania linera, do rozcierania kresek, po prostu sprawdzają się niesamowicie, są świetne. No ale ja mam tylko ten i muszę Wam powiedzieć, że jakbym miała okazję przetestować więcej albo jednak kupić więcej, to no będę się zastanawiać, dlatego że naprawdę dobre pędzle. Nie wiem, czy nie najlepsze chyba. Ciężko mi to powiedzieć, ale chyba lepsze od Real Techniques i... No ale nie wiem, wiecie, tamten też mam dłuższy czas, a ten mam dopiero chyba miesiąc, więc dajmy czas trochę i <laughs> wiecie, nie podniecajmy się, tak? Zobaczymy, jak to dalej będzie. I ostatnią rzeczą w zasadzie z kolorówki, <laughs> powiedzmy szeroko pojmowanej, będzie lakier. Jest to lakier Rimmel London Rita Ora. To jest 498 Rain Rain Go Away. Jest to lakier, który jak zobaczyłam kiedyś pierwszy raz, to w ogóle mi się nie spodobał. Stwierdziłam, że nie, ja wolę te moje szare, jakieś tam brązowe, jakieś takie szarobure, a ten taki był. Ale ostatnio, jak zobaczyłam go u koleżanki, to tak się zakochałam, że teraz maluję nim paznokcie non-stop. Wygląda przepięknie. Po prostu moim zdaniem jest to przepiękny lakier, który idealnie pasuje do mojej, nie wiem, karnacji. Ta skóra nie wydaje się, wiecie, ani taka żółta, ani blada. Po prostu bardzo ładnie wygląda, bardzo mi się podoba. Fajnie się nim maluje, ma szeroki pędzelek, nie odpryskuje. Dwie warstwy kryją w zupełności, no to są dwie warstwy, wygląda super. Naprawdę jestem bardzo zadowolona. W ogóle ja lubię te lakiery z Rimmela właśnie w tych małych buteleczkach, bo po pierwsze mają przepiękne kolory. Zazwyczaj to są lakiery, które kolorami swoimi Można bardzo dopasować do kolorów Zesji, które bardzo mi się podobają i właśnie są takie unikalne, że właśnie no, różnią się takimi drobnymi szczegółami, także bardzo ładnie wyglądają i właśnie bardzo lubię te lakiery i chyba to są moje ulubione takie właśnie lakiery drogeryjne, powiedzmy. Mają fajne małe butelki, więc też nie używamy ich, wiecie, 10 lat. Fajnie się spisują, dobrze się nakładają, także bardzo mi się podoba i chyba będę musiała kupić swój egzemplarz tego produktu, <laughs> dlatego że, tak jak mówię, ten jest mojej koleżanki, ale zakochałam się na tyle, że musiałam wam właśnie o nim powiedzieć, no bo póki co po prostu jestem zauroczona tym kolorem. I ostatnie dwie rzeczy to są rzeczy, które po prostu chciałabym polecić każdemu. Są rewelacyjne i jestem naprawdę pod ogromnym wrażeniem. Jestem bardzo zadowolona po prostu, kiedy tego używam i bardzo się cieszę i to, jakie daje efekt, no po prostu jestem naprawdę zachwycona, więc muszę Wam o tym opowiedzieć. I pierwsza rzecz to jest krem pod oczy. Firma Yonelle to jest Infusion Night Cream Anti-Wrinkle Supreme Effect. I to jest krem pod oczy na noc, on ma 15 ml, jak widzicie opakowanie jest sporawe, ale jest przeurocze. Tutaj jeszcze ma taką kokardkę, tutaj właśnie naciska się i wychodzi tam, wiecie, produkt. Ja go zaczęłam używać, nie wiem, na koniec stycznia. Jakoś tak skończyły się wszystkie moje kremy i stwierdziłam, dobra, zaczynam używać ten. I ja już od pierwszego użycia zauważyłam różnicę. To jest krem zupełnie inny niż te, które do tej pory miałam. Po prostu ja nigdy nie miałam styczności z tak rewelacyjnym kremem, dlatego że on jest taki gęsty. Kiedy go nakładamy, to czuć on się tak fajnie wcale nie rozprowadza. Trzeba go naprawdę tak ładnie, dokładnie wklepać, żeby on się ładnie, wiecie, rozsmarował po całej okolicy oczu, a nie został, bo jest taki gęsty, jest bardzo treściwy, jest biały i mam wrażenie, że trochę bieli okolice oczu właśnie, kiedy go nałożymy i rozetrzemy, no to przez chwilę on właśnie zanim się wchłonie, bieli. Ale on pozostaje całą noc na skórze. On tak niesamowicie nawilża, on jej nie przetłuszcza, bo to nie jest tłusty krem. Kiedy ja się budzę, to ja po prostu czuję, że ta okolica jest tak nawilżona. Ja mam wrażenie, ja nie wiem, może się mylę, ale ja mam wrażenie naprawdę, że moje zmarszczki albo się wypełniły, albo zmniejszyły, że kiedy, nie wiem, maluję się rano i kiedy nawet się uśmiecham, to widzę, że mam tutaj takie linie, które miałam wcześniej, ale już nie ma takiej, wiecie, przesuszonej skóry po prostu. I mam wrażenie naprawdę, że krem jest rewelacyjny. Nie uczulił mnie, nie wiem, nie spowodował żadnej reakcji alergicznej, mimo tego, że są to kremy chyba skierowane do kobiet 40+. Dlatego właśnie Wam o tym mówię, dlatego że no pewnie nie każdy powinien ich używać. I dlatego ja na początku potraktowałam to jako testy, zobaczę, czy, nie wiem, coś się nie stanie, prawda, czy nie dostanę jakiegoś uczulenia. Nic takiego się nie stało, krem jest po prostu rewelacyjny i będę go używała teraz cały czas. Jeżeli coś się <laughs> zmieni, to dam Wam znać. Ale póki co jestem po prostu zachwycona, bo tak nawilża, jak ja nigdy nie miałam takiego kremu, po prostu ja używałam różnych kremów, miałam próbki też różnych kremów i droższych, i tańszych, i po prostu wszystkich, i przeciw, wiecie, zmarszczkom i nie wiadomo co. I żaden nie był tak dobry jak ten. To jest krem dla mnie wyjątkowy i naprawdę spisuje się rewelacyjnie.
I naprawdę mam wrażenie, że wypełnił trochę te zmarszczki, że ta skóra przede wszystkim jest bardziej nawilżona i przez to właśnie nie wygląda na taką przesuszoną i o wiele lepiej na niej wszystko wygląda. Po prostu rewelacja, jestem zachwycona i naprawdę mogłam tak opowiadać i opowiadać, ale jeżeli macie tylko, nie wiem, dostęp albo weźcie próbkę sobie, w Douglasie są dostępne te kremy. Coś niesamowitego, po prostu ja jeszcze nie miałam takiego kremu. Dajcie znać, jeżeli używałyście tego kremu albo znacie tę markę, to dajcie znać, co wy o tym myślicie, bo ja mówię, czegoś takiego to ja jeszcze nie widziałam, jestem zachwycona. I ostatnia rzecz, której używam niezbyt długo, ale efekty, jakie daje, po prostu zaskoczyły mnie niesamowicie. I jest to pomadka Sylveco, pomadka odżywcza z peelingiem. A ja Wam pokazywałam ją w haulu, mam ją właśnie od niedawna, więc tak nie wiedziałam, czy o niej opowiadać, czy nie, ale używam jej ostatnio kilka dni pod rząd i jestem po prostu zachwycona, dlatego że ta pomadka nie dość, że nawilża, nie dość, że ona fajnie peelinguje te usta, to jeszcze pozostawia je w takim stanie na bardzo długo, że one wyglądają dobrze. I może to jest, wiecie, przed takie no, zbyt wczesne opowiadanie o tym, bo może powinnam po prostu dłużej poużywać tego produktu, ale na tyle, na ile go używam, póki co jestem naprawdę zachwycona, dlatego że on właśnie peelinguje moje usta. Ja mam z tym problem, dlatego że moje usta są bardzo suche, przesuszają się bardzo łatwo. Kiedy nakładam jakieś balsamy i dokładam kolejne warstwy, to mam wrażenie, że one jeszcze bardziej przesuszają te usta, nie nawilżają, że wcale nie pomagają. I mam taki właśnie problem, że ciężko mi nawilżyć je dobrze i mam wrażenie, że kiedy używam tego produktu, to po prostu martwy naskórek jest peelingowany, więc on schodzi, te usta są ładne, gładkie i wszystko na nich ładnie wygląda. I dodatkowo jeszcze są nawilżone, dlatego że to jest produkt bez parafiny, więc on fajnie się wchłania, nie pozostawia żadnej właśnie takiej tłustej warstwy, która sprawia, że nam się wydaje, że usta są nawilżone, ale niekoniecznie. Także jestem naprawdę zachwycona i to jest taki produkt dwa w jednym właśnie, że nie muszę wykonywać peelingu wieczorem albo wtedy, kiedy mi się przypomni ewentualnie, tylko po prostu używam cały czas tego i cały czas mam ładne usta i zadbane i takie właśnie, wiecie, bez zbędnego naskórka. Naprawdę rewelacja, mimo tego, że do zapachu już się przyzwyczaiłam. Nie jest zbyt ładny, ale jakoś tak nie czuć go też za bardzo, ale efekty, jakie daje, naprawdę... Nie chcę nic mówić, ale możliwe, że znalazłam pomadkę idealną, ale będę jej jeszcze używać, także będę dawać Wam znać. W ogóle... Ach, to nie będę Wam opowiadać, jakie filmy chciałam nagrać, ale myślałam, żeby coś pojawiło się właśnie a propos balsamów do ust. No ale zobaczymy, jeszcze będę testować i zobaczymy. Także opowiedziałam Wam o takich moich perełkach z tego miesiąca. Bardzo dużą przyjemność sprawiało mi używanie tych rzeczy i mam nadzieję, że nie wiem, że znacie te produkty albo że zachęciłam Was może do przetestowania, bo naprawdę są rewelacyjne. Jeżeli szukacie kremu pod oczy, to na noc polecam, naprawdę. Nie używałam na dzień, mam też krem na noc, ale ten krem nie jest aż tak treściwy jak to. Nie wiedziałam, czego się spodziewać i właśnie chciałam tak zobaczyć, ale chyba że może z tej samej serii jest tak treściwy. Nie wiem, dajcie mi znać, jeżeli znacie tę markę i macie te produkty, to dajcie znać, chociaż trochę poczytałam właśnie też o tych rzeczach, o tych kosmetykach i właśnie dlatego się skusiłam. Także jeżeli Wam się podobało, to dajcie kciuka w górę. Wam bardzo dziękuję za oglądanie i mam nadzieję, że zachęciłam Was trochę do tych rzeczy. Także do zobaczenia do następnych filmów. Pa!